POLTECH to pierwszy event B2B dedykowany promocji polskich firm technologicznych na rynku Zatoki Perskiej. Połączenie instytucji rządowej ze strony polskiej, instytucji rządowo-biznesowej ze strony Emiratów Arabskich oraz biznesowej, którą reprezentowała nasza firma, stworzyło niesamowitą platformę networkingową oraz platformę do wymiany myśli oraz nawiązania relacji B2B. Chcemy powielać tego rodzaju partnerstwo dla promocji również innych branż.
Dubai Internet City posiada największą sieć partnerów lokalnych. Jest to strefa dedykowana specjalnie do usługi IT w Dubaju i również zlokalizowane w tej strefie są największe centra innowacyjne. A z drugiej strony MK Business Link jako bardzo wiarygodny partner, który przez długi okres lata wypracował sobie bardzo dobrą renomę wśród polskich przedsiębiorców i jako jedyny przedstawiciel GITEX na Polskę w ciągu paru lat pokazał, jak potrafi zorganizować te targi. I tutaj, żeby to zorganizować, trzeba było mieć naprawdę dobrych, wiarygodnych, solidnych partnerów.
We're very impressed with the solutions that Polish companies do offer. And I think that there are a lot of areas such as AI and algorithms in general that are very advanced in Poland. I strongly believe that there is a strong opportunities for Polish companies to benefit out from what's happening around the region.